MP got the thing that go bump in the night. Whoa, voodoo, you voodoo bitch. Hide your kids, grab your wife, better get out of sight. Voodoo, you voodoo bitch. Let's go.
Hejka, ohayo gozaimasu, ja jestem Prorok i tam w kolejnym odcinku z Dead Island Definitive Edition. I co? W poprzednim odcinku, tak to ujmę, robiliśmy sobie, co my robiliśmy? Tak, dostaliśmy się tutaj w te podziemia, bo mamy się dostać o tam. Ale też zrobię sobie szybko jeszcze jedno zadanie poboczne i co? W tym odcinku przechodzimy do bogatej dzielnicy. Idziemy tam od razu, nie ma co. Okidoki, doki, doki. Doki, doki. Sik! A, trzeba przytrzymać. <laughs> My mistake. Wchodzimy. I teraz tak, zobaczymy, jak wygląda to. Ta bogata dzielnica. A tutaj co tylko jest? Czy coś tu mam? Poza zombiaczkiem.
This asshole's going down.
Cyk. O, mam postęp do osiągnięcia. Stracisz głowę dla mnie. Co my tu mamy? Poza zombiaczkami. Kurde, tej nie naprawiłem sobie, szlaken, zapomniałem. Dobra, never mind. O fuck. Dobra, on po prostu śmierdzi. Oj, mu zmasakrowałem nóżkę. Oje, viral. Leżeć, suko. A ty tym bardziej leżeć. Kurde, rozwalę na tobie tą piękną broń. Dobra. Co tu jest? Kurde, jest jeszcze bardziej rozległy niż myślałem. Dobra, w innym tym kanały będziemy zwiedzać, to będzie nudne. W innym odcinku sobie może pozwiedzamy kanały, może. Zaznaczam może. Idziemy do głównej misji, a nie. Lećmy tam. Zobaczmy, jak ta mapa wygląda. O! Będzie dużo zombiaczków. Leż.
Maybe you should back the fuck off.
Leż.
O fuck! Plujec! Dobra, lecimy z plujkiem tak. Samowi bij, nikt nie podskakuje, suki. Sprzedam później. A ty co? Grubasie. Dobra, dalej. A jakaś zbyt błękitna ta woda jak na no. Jak na ścieki. Zauważyliście? Kurczę. Co ty sobie myślałeś? Szkoda, że głowy nie mogę kopnąć. Po ciebie.
This bitch going down!
Co to było? Ej! <laughs> Ale mu nogę rozwaliła. What the fuck? Widzieliście, zrobił taki piruet, czy co to było i nogę mu wyrwało. XD. No, śmieszne było nawet. Jeszcze potrzebuję coś się napić? Chyba nie. Dobra, tutaj coś jest? Nie, to też jest przejście chyba tutaj. O, duży bydlok. Najpierw mały. Brata ci pierw dojadę. Ja teraz nie mam żadnych mołotowów. Nic. Dawaj mi sierpusia. A co, już jedną łapkę tylko masz. Ty w ogóle... Jajko mu urwało, patrzcie! Krocze mu rozerwało chłopowi. Teraz tak, ja bym musiał mu rozwalić tą łapę drugą. Teraz już taki groźny nie będziesz. Teraz już możesz tylko gryźć, chamie.
No. Daj mi kaset. Tylko tak. Wyrzućmy ten nieszkodliwy nóż. Give me kaset. Coś tu jest? Nie, to tak czy siak to wszystko prowadzi tak czy siak do jednego. Jeszcze co zamiast tego ja sobie chyba wezmę. A dobra, nie mam tego już. What? What the fuck? O fuck, skończyło mi się to. Dobrze wyrzuciłem. Good, good.
What's in here?
Bierz, sam nie gadaj. O, napij się. Pamiętaj, nawodnienie jest bardzo ważne. Dobra, muszę zgasić na chwilę, żeby się mi choć trochę ta ładna ładowała. Coś tu jest? Jakiś dowód tożsamości sobie wziąłem kolejny. Dobra, latarka jako tako jest. <gasps> Bydlak! Jakie bydle wielkie! O, ty, plujec! Jaki damage! Nice damage, bro. Ale tu nic nie masz, co nie? Nie. Ja tobie tylko broń rozwaliłem. Jak szybko te bronie sobie kurde rozwalają. Nie wstawaj, mordo. A ten kij se zatrzymaj, nie potrzebuję go, słaby masz. To jest jakiś ochroniarz?
Yeah, that hurt, huh?
Był ochroniarz.
Dobra, niech się trochę zregeneruje. Nie może tutaj stanąć, czy co? Ała, ale mi gonga dał. Ała! Dobra, to trzeba inaczej zrobić. Inne argumenty trzeba wyciągnąć. Czemu nie padasz? W realnym świecie by dawno już upadł. No. Bydlok. Rurki to ja nie chcę. Ja tu mogę broń naprawić. Pięknie. I biorę moją ulubioną broń obecnie. Już ją mam nawet chyba ciągniętą. XD. Szybko. Kimi? Ja też nie chcę. Leż. Spokojnie. Powiedziałem leż.
Shit, man.
Spokojnie. Ale to jak mu... Wytyfy, ej! To wygląda interesująco. Tutaj normalna szyjka, tutaj taka tekstura się rozwaliła i takie coś widać. Ale czego narzekać? Oryginalny Dead Island wyszedł przecież w 2008 czy 2011. A Techland tutaj dopiero zaczynał, no. A to jest tylko odnowiona graficznie gra, a nie zremakeowana, więc czego ja wymagam? O, chodź, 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 suko. I straciłeś dla mnie głowę, kolego. No bo ja tu cię zmasakrowałem. Co my dalej? Będzie masakracja. Tyk. Nie. Wstawaj. Albo dobra, wstawaj. Cik. Gdzie jest ta? Dobra, mamy ją.
Cyk. Bierzemy znowu. I idą dalej. Co bijesz mnie? Leżeć. I leż tu, dobrze? Też chcesz wstać? Ale już nie wstaniesz. To mnie będzie ranić, co? Dobra, nie rani mnie, już się bałem. I co, dalej mam iść? Czy gdzie mam? Tędy chyba. Gdzieś. O tak, tędy. Ty nie żyjesz. Już tam gunwa widzę.
Get out my face!
Cyk. Chłopcy, radarowcy. Mam coś dla was. No fuck, serio? Cyk. No kurde, nie tak blisko! Nie tak blisko! Nie tak blisko! No nie! Mój plan spalił na panewce. Mój plan spalił! No kur... Ja pierdzielę! Jezu! Mój plan spalił na panewce. Dobrze, że ci foki nie mają się wspinać przynajmniej. Zepsuliście mój plan, chamoty. Będziecie teraz ginąć powoli. To jeszcze ty masz krytyki na łeb. A ciebie, chamie, to ja ubiję własnoręcznie. Daj mi siekierę tylko, Shakira i... <clears throat>
Don't let me die like this!
Zdechły dziadostwa. A i tak dużo wysadziło ich, co nie? Czekajcie, coś zobaczę tylko.
Teraz jedną rzecz tylko muszę. Dobra. Już wam mówię co i jak. Dajcie mi tylko chwilę, zaraz do was wrócę, moi przyjaciele. Zrobię małe cięcie. Okej, wybaczcie mi tą krótką przerwę, lecimy dalej. Nie ma co. Po prostu musiałem wykonać ważny telefon i no, musiałem na chwilkę odejść od lapka. Ale już jesteśmy i lecimy dalej. Trzeba w końcu uciec z tego badziewia kanałów. O! I co teraz będzie? Jakaś nowa lokacja?
Hey! We got more.
Czekaj.
You don't want to pass up anything useful.
Hey, it's good to see some new faces. If you made it, maybe there's more survivors out there, eh?
Everything all right? You look like you've been through the bloody ringer.
O, moi bracia, sami czarni. Ja nic nie mówiłem, nieważne. Biała z piestu. No nie? Tędy.
You came through the sewers? Well, that means those things can get through that way as well.
Fy, głupek. Pomyśl, że ludzie nie mogą, kurde, przyjść być ocaleni.
I hope that the barricades hold.
Też mam taką nadzieję. Dużo tu jest ludu i ochroniarzy.
Where's your pass?
A nie twoja sprawa. Brudasie.
Blowing the bridges was the only thing to do. It was the only way to keep out the infection.
Yes, they can't get in, but we can't get out.
I'm sure the man knows what he's doing. I'm sure there's an emergency plan in place. He's not a stupid man.
What do we do when we run out of food?
Zginiecie i tyle. O, jest flaga Polski, Niemiec.
The entire place is shaking. You feel that?
Nie wiem, co to za flaga, na pewno nie Rosji. Chyba Holandii, nie jestem pewien. Chyba.
I can't calm the fuck down.
Ale dobra. A czemu dwa razy flaga Niemiec jest tu? A nie, Polszy jest chyba dwa razy też. Good, good. Dobra, idę dalej. Nie tędy, prorok, gapo. Na dół mam iść? What the heck? Tędy.
We can't sit in here forever. Everything's going to hell.
Patrzcie, tutaj jest tych przejść.
You think these barricades are strong enough?
To jest ta bogatsza część? Nie wygląda tak.
So what's the plan? Somebody must have a goddamn plan.
Who in God's name are you, and how the hell did you get inside here? You're here to find food and medicine. Well, I'm sorry, but that's impossible. Our supplies are limited, and we need everything we have. That's all I have to say to you for now. People are waiting on me, and I have things to do.
Dupek.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
Things go to shit, and it's every fuckwit for himself.
300 families. The flushest motherfuckers in the city. It's just like New Orleans. Long as they got theirs, who gives a shit if the ghetto burns?
Man, they're just playing for their own team. And I think it's about time we did the same.
What are you saying?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
And the lifeguard? We promised to help.
Oh, fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
Make the call.
Jin, are you there?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Wait, wait, what are you planning to do?
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here. No one here's gonna help us.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
I promised I would get those people food and medicine, and I will, with or without your help. We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
No one's going to make it if we don't help them.
The girl is right.
What do you want to do, Jin? It's up to you.
I want to supply everyone. The resort, the church, the police station.
The motherfuckers at the police station? Are you kidding me?
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves. Then we'll find the voice from the radio. Agreed?
I'll be at the sewer exit. Over and out.
Znowu do kanałów muszę iść.
We ain't getting out of this alive.
Feeling stronger.
O, punkt mam. No więc tak, ja chcę teraz pójść tutaj w te rzeczy. Co my tu mamy? To. Okej.
To chcę na razie. Chcę po prostu te podblokowywać, żeby móc iść dalej tutaj. Później tam będę je maksować do maksymalnego. Po prostu. No to nie ma sensu na razie.
Yeah, just like New Orleans.
Blowing the bridges was the only thing to do.
It's all about the money.
It was the only way to keep...
Nara dupki.
I need to see your pass.
Chwila, do góry. Co jest u góry?
Maybe I can help you. I heard you talking to the mayor. I know where you can find what you need. Not far from here is a market. The problem is it was overrun by one of the rascal gangs. They'll kill you as quick as look at you. But I know a way through the sewers. It's not an easy trek, but you don't look the type that's easily discouraged. Interested?
Idę w to.
I'm in.
All the entrances to the market are barricaded, except for the one that very few know about. Head downstairs and talk to the guard at the door. That old drunk will let anyone through if you offer him a little favor. It's the only way.
Dobra, idziemy tam. Od razu to zrobimy, tylko jedną rzecz chcę zobaczę. Dobra, idziemy.
No one leaves without... I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do something for me.
Yeah.
I'm stuck here for the time being, guarding this goddamn gate. I can't even leave to have a bloody piss. So if you could go upstairs to the mayor's office and look for a bottle of booze, I'd appreciate it. Anything will do. If I'm gonna bloody sit here waiting for doomsday, the least that pompous jerk can do is make sure I'm properly lubricated. You want to do it?
Dobra, idę ci po tam.
Got anything for me?
U burmistrza. Idziemy od razu i do supermarketu. Ten dupek gdzieś tutaj miał swój ten. Gdzie tu może być alkohol?
You heard the mayor. We stay put until help gets here.
Gdzie tu może być jakiś... Jest alkohol. Mamy. Weźmiemy jeszcze jedną buteleczkę dla bezpieczeństwa. A ty, burmistrzu dupku, spadaj. Czemu burmistrz jest biały? Wydało mi się, że burmistrz tam będzie jakiś rdzenny mieszkaniec Papui Nowej Gwinei. Dobra, nevermind, czepianie się szczegółów.
Out of here.
Przepuszczaj mi, dupku.
Thanks. That should wet my whistle for a bit. On your way then.
Już mnie tu nie ma, koleżko. Teraz tak, idziemy do głównej misji. A, ona się sama włączyła. Cyk. Co nas tam czeka? O, coś się otruło. Jakiś zombiaczek.
Maybe you should back the fuck off.
Nie wstawaj, proszę ja ciebie. To pierwszy. Owak. Mocna jesteś. Tuczo. Gimme mój kijek. I teraz tak, ciebie z nóg zwalić trzeba. No i zwalony z nóg został. O fuck, ta woda taka trutka. Dobra, tutaj gdzieś miałem pićko. Idziemy dalej. Toksyczne zombie. I nie żyje pies. Szkoda, że z buta nie mogę tak. Dobra. Fuck, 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 fuck. Co ty robisz, prorok? Tyk. Ty, pięknie! Ale poleciała główka. Łapka też. Coś tu jest jeszcze. Ty tutaj jesteś. Szmatę też weźmiemy. I idziemy dalej. Tutaj nic. To dalej.
Tutaj mam jakby co, jak się wyhealować. Tam coś jest? Czy nie? Nie ma nic. Dobra, idę dalej. Cyk. Cyk. O fuck, fuck, no puść mnie! Jestem otoczony.
Fuck off!
Gdzie jest ten? Zamień. Idziemy dalej. W dupę masz, a nie. I dalej. Sium. Sium. Dobra. Jesteśmy i wiecie co? Tutaj chyba trzeba będzie spluwę wyciągnąć. To co? Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka z Dead Island. W następnym będziemy robić sobie strzelaninę.
Let's open this up.
To co? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Arigato. Bye bye. Sayonara.